Następnym razem powinniśmy wypełnić basen galaretką, wtedy można by po nim przejść.
Smutne. Nie można chodzić po galaretce, człowiek się utopi.
Ale można wyjeść? Wyjeść się z opresji, o Jezu.
Tak, jakbyś ty pisał te teksty?
No to teraz powinien wystrzelić teraz suchar z tego, z tostera.
Sobie dorobisz.
Ludziska, z tej strony Staszek.
I szynka
Witamy was serdecznie w Moving Out. Choć jestem pewny, że prawdopodobnie w którymś momencie zacznę mówić Moving Gwałt. Albo coś w tym stylu i gorzej będzie, jak to się jeszcze przyjmie. Moving Out, moi drodzy. Jesteśmy firmą przeprowadzaczkową, <laughs> przeprowadzającą wywal...
przeprowadzkową
O właśnie taką. Zobaczycie po mapach, że jest to wyzwanie iście lamiste. Włącz tryb wspomagany. Nie jesteśmy wspomagani, chyba że, nie wiem, wyciągiem z jagód. I teraz mogę być... Najlepsze jest to, że zobaczcie, e, ja mogę być tosterem, a szyna może być po prostu jakąś tam szyną, drzewem.
drzewem to dla kijka.
Twelve seconds later. Two hours later.
Także ustaliliśmy swoje postacie, jak widzicie. Niesamowite jest to, że właśnie na start główne postacie to jest Ruda i człowiek toster. No po prostu idealnie, idealnie. Gotowe. Dobra, trzeba nacisnąć A. Czy ty pomyliłaś A z B?
To nie było to.
Czy, czy chyba masz z tego, ze Switcha cały czas jeszcze przestawianie, przestawienie głowy.
<laughs> Tak.
Tak, ja wiem, jak to jest. Ej, czemu mnie bijesz? Czemu mnie lejesz?
<laughs> Chciałam tosta wyjąć.
Co to za start? To ja... Nie, nie skomentuję tego. Nie skomentuję, skąd możesz sobie tosta wyjąć. To jest tutorial, który nas trochę tutaj pokaże nam co jak pod Y mamy możliwość...
O, widzisz, wyjęłam tosta.
Faktycznie wyleciał ze mnie. Heavy, no ty heavy partner, kurczę, with your partner.
Heavy objects, nie partner.
Well done.
Heavy, heavy partner ty jesteś w tym momencie, bo kurczę, coś ciężko ci idzie, idziesz i ciągle nawalasz mnie w twarz. A jakby było w drugą stronę...
You can also throw items, but don't worry.
O, chyba mi wyleciało.
Ty chamie!
<laughs> No właśnie, a z drugą stronę to już jest ham, tak? No właśnie. Czekajcie, dostosować X, rzucić.
You got this.
Przestań mnie nawalać! To nie jest versus!
<laughs> U nas zawsze jest versus.
Kurde. A mogę cię wziąć? Mogę cię wziąć i, i rzucić gdzieś na przykład? A, to trzeba tu stanąć, okej. Okay. X. A? Nope. Aha, trzeba przytrzymać X i puścić w odpowiednim momencie. Przestań mnie bić! Kuźwa!
A g g ghost! Slap him out of the way if he gets too close. Don't oops. Take that, mailbox. Ship and handle this.
Hey, he was friendly.
<laughs> Na trzy, cztery.
<laughs>
A jak zrobimy trzy, cztery, można sobie zbić pionę? Weź zobacz, trzy, cztery. Nie, chyba nawzajem się po ryjach strzelamy.
Chyba nie do końca.
Dobra, pod Y. Przestań mnie bić ciągle!
To było niechcący.
Człowieku jeden ty! Bo mi za...
<laughs>
Świetnie. Nie dość, że... O, nie dość, że kobieta mnie bije, to jeszcze grabie mnie biją.
You did it! You're much...
Suchary zostawiłeś.
Ja zawsze rzucam suchary po drodze, no. Już ze mnie wypada po prostu, o.
Congratulations, F A R Ts. Your skills meet the minimum legal requirements to start moving.
Czy tam było napisane gratulacje Piardowie? Tam na dole było napisane gratulacje Piardowie, o Matko Boska.
Możliwe.
Witamy w Pakmor, mieście, gdzie wszyscy są w rozjazdach.
Wow.
Pakmor, nie? Że Pakmor, czyli y, pakuj więcej, pakuj mocniej.
Fuck more.
Co te samochody robią tam?
One jeżdżą, jakbym ja nimi jeździła.
Dokładnie. Jesteś gotowa?
Mhm.
Jedziemy. Niesiemy stolik.
Dobra, już.
Dawaj stolik, bierz. I uwaga, X. Uwaga, jeszcze nie, jeszcze nie.
Nope.
<laughs> Za blisko ściany byliśmy.
<laughs>
Spróbuj jeszcze raz, chodź.
Dawaj.
Dawaj. Znaczy tu jestem. Halo, z boku musisz stanąć.
No już idę. Sam jesteś z boku.
Dziękuję. Uwaga. I jeps. O Jezu, o Jezu.
No, <laughs> no ale co ty robisz?
Czekaj. Co? No ja próbuję to puścić.
Czemu mi zabrałeś grilla?
Nie zabrałem ci grilla, chciałem wziąć pudełko rzucić.
A few moments later.
No chodź bliżej do ściany, no bo musimy to rzucić z daleka. Uwaga. Sru. O! Uwaga. Uwaga. I jedzie. Oto, i jeszcze to. Jezus Maria.
O, wow.
Dobra. O Matko Boska. Układanie tego na tym...
Dlaczego ja biegnę? Ty tam powinieneś biegać.
Zaczynamy od sofy. Na samym środku, chodź. <laughs> Musiałem to zrobić. Chodź sofę tutaj. Wiem, że musisz mi oddać, ale do pracy, rodacy. Patrz jak Tetris trochę.
I teraz trzeba wepchnąć tam, o.
Dobra. To fajnie, że mi pomogłeś wepchnąć. Idź już.
A to ty nie możesz sam?
Idź już, idź już, idź już. Ja tu <laughs> łóżko wezmę. Tak samo z telewizorem. Uwaga. Czemu ty się, czemu ty się przemieszczasz podczas rzucania?
A jakoś tak.
<laughs> Już wywaliłem. Co? Czemu ty się poruszasz podczas rzutu?
<laughs> Ale nie mogę.
Ale no bo to y, psuje jakby koncepcję, no.
Ale twoją.
Chyba złapałem tego. Czemu ten gryzie mnie ten turtel? Ja nie, o co mu chodzi? Zobacz typa. To ma jakiś problem ze sobą.
Może głodny jest, no.
Jest srebro! Uhu!
Wow.
<laughs> O kurde.
Co robisz z żółwiem?
To on coś ze mną robi.
Ten żółw mnie ugryzł.
A mnie coś bardziej. Ja się czuję rozdziewiczony teraz.
No! God, please, no! No!
Marzenia naprawdę się spełniają. Przedstawiam najnowszego pracownika Dazzlehoff. Puf.
Jednorożek.
Jednorożec.
To jest jednorożek.
Sorry.
Są lody o smaku jednorożca. O, o. Dom koszy?
Rozkoszy przeczytałam.
Dom rozkoszy? O czym ty myślisz, kobieto, nagrywając odcinek? O domu rozkoszy. Okej. Dobra, a ja dom kozy teraz przeczytałem, jeszcze lepiej.
A, no jeszcze lepiej.
Zapłacili za ubezpieczenie od przeprowadzki. Tłuczcie co chcecie.
Jej!
<laughs> Jak ty mówisz, jak słyszysz, że coś można tłuc, to już wiem, włączasz się, tak? Od razu. I, i fortepian. I, i ta kanapa z rogu.
Pianino.
Fortepian.
Pianino.
Fortepian to jest. Wiesz, jaka jest różnica między fortepianem a pianinem? Ja też nie. Jedziemy. Wejdziesz tu do mnie, wrzuci, wyrzucimy telewizor?
Tak.
Czemu się obraca?
Gdzie ty tam?
Ale on sam obraca.
Przestań się kręcić.
On się sam obraca. No idź, idź do niego tam. Nie wiem, czemu on się obraca sam. Yy, musisz stanąć po drugiej stronie. Po drugiej. Ale on sam obraca. Zobacz, jaki głupek. Nic nie robię.
Będzie ciężko.
Ale obróć się, obróć się tak, żeby, bo musisz pomóc mi w obrócie. W obrocie. W obrócie?
Obrócie.
W obrusie może. Kura mnie goni! Kura mnie goni, zabrała mi ziarno prawdopodobnie. Ty, może uda się na złoto jakieś dziesięć sekund.
No to dawaj, dawaj, dawaj.
Biegnę!
O, wcisnęłam lodówkę.
Biegnę! To jest ostatnia rzecz, to jest ostatnia rzecz!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Rzucam! Rzucam!
Nie. <laughs>
Ile się udało? Udało się czy się nie udało?
Udało się z achievementem.
Golden Mover! Szybko poszło, rozwaliliśmy ten stoper. Jak, jak nam się to... Ile mieliśmy czasu, żeby to się udało? Najcięższe rzeczy na początek.
I czemu znowu ja tam popylam? O, ta kanapa to tak uff.
<laughs> Ledwo, ledwo. Ale podoba mi się, że nam się tam rzucają te rzeczy. S M G jest napisane. Co mówiłaś, jakiś bip? S M G jest napisane na naszej...
A wcześniej było bip.
Zmieniło się?
Tak.
Widać. Ja! Pół sekundy! Ło! dwadzieścia jeden paczek.
Jezu, jaki zakręt.
Gdzie? A tam na czer- w czerwonym pokoju?
No tam na różowym.
Czerwony, różowy, ale dywan jest buraczkowy.
Ważne, że jest basen.
Buraczkowy jest basen.
Podnoś plecami.
<laughs> Okej. Czyli od, od, od dupy strony.
Mam nadzieję, że nic nie zmoczymy.
<laughs> Ho, ho, o, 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 o. Stolik. Stolik. Dobra, uwaga. I raz.
Nope.
Czy moglibyśmy zrobić choć raz tak zwany zamach?
Nie.
Ja ci rzucę.
Dobrze.
Łap.
Nope.
Pamiętasz, że musisz nacisnąć przy łapaniu? Był, był, był trening. I łap. Dobrze.
Nope.
I teraz wrzu... Przepraszam bardzo, ale nie gramy w siatkówkę. Halo, łap. Dobra. I odnosisz do samochodu.
Aha, ale ja nie mogę tak iść.
Nie, nie rzucaj, nie rzucaj, nie tym, trzeba to delikatnie położyć. Uwaga. Rzut.
Nope.
Czy...
No bo odruchowo puszczam, jak łapię.
Trzymasz tylko... Trzymasz tylko. Trzymasz i, i idziesz z tym. Dobra. Mogę rzucić więcej rzeczy.
No właśnie nie mogę iść, jak trzymam.
Jak co? Ale no musisz puścić X-a.
Ale jak puszczam X-a, to mi rzuca.
Czekaj. Ale, ale czego w ogóle trzymasz X-a, kiedy ja ci to rzucam? Nie musisz trzymać X-a i trzymasz tylko, łapiesz tylko triggerem.
Bo łapię.
Nope.
Niczym więcej.
Proszę bardzo, to był tylko trigger.
No dobrze, ale to muszę, muszę ci rzucić idealnie w łapki. Musisz złapać, kiedy to leci. Widzisz, gdzie jest X? Taki tam le lecący.
Nie, nie widzę. Wytłumacz mi.
O, i widzisz? I nie musisz trzymać X-a. Widzisz? Magia. Rzucę ci też neseser.
Nope.
Ale nie musisz go łapać.
To dobrze.
<laughs> Dobra, może jednak musisz. O, ale się skąpałem. Następnym razem powinniśmy wypełnić basen galaretką, wtedy można by po nim przejść.
Sprytne. Nie można chodzić po galaretce, człowiek się utopi.
Ale można wyjeść? Wyjeść się z opresji, o Jezu.
Tak, jakbyś ty pisał te teksty?
No to teraz powinien wystrzelić teraz suchar z tego, z tostera.
Sobie dorobisz.
pięć pięćdziesiąt jeden, o matko. No troszkę...
Ale to jest srebro, no to wiesz.
Przepraszam bardzo, ja mylę kolory, tak? Ale ty, że brąz mylisz ze srebrem, to jestem w szoku. Przecież brąz mamy.
A, bo ja patrzyłam niżej.
Pełną parą naprzód przedstawiam najnowszego pracownika, to Ramone. Co?
O Jezu! Takie nudle w pudle.
Czekaj. Kojarzy mi się z jakimś jedzeniem, który bardzo brzmi blisko do Ramone. Jest ramen?
Ramen.
No właśnie, coś takiego i to tak wygląda jakoś?
Aha.
No właśnie.
No, nie wiem, to jest pudełko, więc...
Nigdy nie jadłem ramenu, więc mieszkanie Jerego, a czy obok mieszkania Toma przy okazji? Ale to co? Standardowo zaczynamy od najcięższych, tak? Łóżko. Dobra, łóżko i tłuczemy wszystkie okna przy okazji. Uhu! Tu jest łóżko. Bierzemy na początku łóżko.
<laughs> Przecież powiedziałam, że biorę flamingi.
Dogadali się, jak zawsze.
One są tu najważniejsze.
Ale dobrze. O, przynieś flamingi, dobra.
O, widzisz?
Idziemy po łóżko, dawaj. Albo kanapę, jak chcesz.
Gdzie jest łóżko? No to może być łóżko.
No to kanapa. <laughs> Świetnie! No dogadanie pięćset. Pomożesz mi z telewizorem, bo on jest za ciężki dla mnie.
Tak.
Sam. Sam się obraca. Nie wiem, o co chodzi z tym obracaniem się, tylko musisz stanąć po drugiej stronie. Nie jestem w stanie opanować jego obrót. On sam się miota.
A możesz go po prostu puścić na chwilę.
Nic nie ruszam, zobacz. Trzymam tylko trigger.
Ale, ale możesz go puścić po prostu.
Nic nie dotykam. Co puścić?
I wtedy możemy go złapać z obu stron.
Telewizor? Ale no, no to idź. A dlaczego z tamtej strony, a nie z brze...
No to idź. Bo jakby z tej jest bardziej logicznie.
Nie jest logicznie. I dramy, i dramy. I uwaga.
Nope.
Sr. Za wcześnie. Jeszcze raz. X. <laughs> To jest dzikie. Dobra, biorę, biorę to, to, tor, tornest. Co biorę?
Tornest?
Czy ja powiedziałem tornest?
<laughs> A co ty w ogóle wziąłeś?
Toster chciałem powiedzieć. Tornest? Co to jest tornest? To później będziemy dorzucać. Cicho. Lodówka. Chodź. A w ogóle trzeba zniszczyć szyby. By the way jeszcze. To też trzeba wziąć.
Okej, nie ma problemu.
Zostaw, zostaw się z tym tornestem już. Już zapomnij.
Later.
Wiesz co? To jest dziwne.
Ale się trząchają te postacie.
Znaczy,
Przy okrągłych tych rzeczach kompletnie, kompletnie to nie bardzo.
strasznie jest, strasznie ciężko. Tak, chcę rzucić. Rzucamy?
Mhm.
To jedziemy. Co się stało? Czemu się nie rzuciło?
No jak będziesz łapał, to będzie rzucało.
Ale ja naciskam X i nie mogę rzucić, bo ty nie naciskasz X.
Aha.
Nie w tę stronę!
Okej.
Nie w tę stronę! O Jesus, dwie rzeczy nam wleciały do domu. No przecież to jest...
Meanwhile. One hour later.
Prawie.
Nie udało nam się nawet dorzucić jednego stolika. Pokażemy wam, o co chodzi z tymi żetonami.
Oh my God!
Two hours later.
Dobrze. Łoja! Moi drodzy, bo teraz na spokojnie sobie życzyliśmy, rzeczywiście obczailiśmy co jak i zobaczcie, mieliśmy złoto z palcem w nocniczku oczywiście. Więc to tyle od nas, moi drodzy.
Aktor.
Jak wam się podobało, zostawcie...
Z gnojówką.
Zostawcie z, z, Widzimy się w kolejnym odcinku, kiedy będziemy się mierzyć z tym moving outem.
Z gnojówkę?
Idź już, idź już, idź już, idź już.
A to ty nie możesz sam?